Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Chrupiące ciasto z brzoskwiniami. Składniki. Biszkopt, cztery jajka, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki mąki pszennej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Warstwa chrupiąca, sto pięćdziesiąt gramów gorzkiej lub mlecznej czekolady, trzy łyżki masła, sto gramów płatków kukurydzianych. Warstwa brzoskwiniowa, jedna puszka brzoskwiń w syropie około osiemset gramów. Dwie galaretki brzoskwiniowe lub pomarańczowe. pięćset mililitrów gorącej wody. Krem śmietankowy, czterysta mililitrów śmietanki trzydzieści lub trzydzieści sześć procent, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. Dwie łyżki cukru pudru. Opcjonalnie, jedna łyżeczka żelatyny dla większej stabilności. Dekoracja, starta czekolada lub płatki czekoladowe. Przygotowanie. Biszkopt, oddziel żółtka od białek. Białka ubij na sztywną pianę, stopniowo dodając cukier. Dodaj żółtka, a następnie delikatnie wmieszaj przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia. Wylej ciasto do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Wystudź. Warstwa chrupiąca. Czekoladę i masło rozpuść w kąpieli wodnej lub mikrofali. Dodaj pokruszone płatki kukurydziane i dokładnie wymieszaj. Rozprowadź masę równomiernie na upieczonym biszkopcie i wstaw do lodówki, by stwardniała. Warstwa brzoskwiniowa. Brzoskwinie pokrój w kostkę. Galaretki rozpuść w pięciuset mililitrach gorącej wody i pozostaw do lekkiego stężenia. Wmieszaj do niej kawałki brzoskwiń. Gdy masa zacznie tężeć, wylej ją na warstwę chrupiącą i odstaw do lodówki do całkowitego stężenia. Krem śmietankowy. Ubij śmietankę z cukrem pudrem. Dodaj mascarpone i miksuj krótko do połączenia składników. Opcjonalnie rozpuść żelatynę w dwóch łyżkach gorącej wody, ostudź i wmieszaj do kremu. Rozprowadź krem na zastygłej galaretce. Wykończenie. Posyp wierzch startą czekoladą lub płatkami czekoladowymi. Wstaw do lodówki na minimum trzy cztery godziny, najlepiej na noc. Ciasto jest lekkie, orzeźwiające, z wyraźną owocową nutą i przyjemnie chrupiącą podstawą. Doskonałe na lato i imprezy rodzinne. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Czasem czuję twój oddech, jakbyś była tuż przy mnie.